Z roku na rok dowiadujemy się o drastycznych podwyżkach cen prądu czy wody. Ten, nazwijmy to, problem dotyczy nas wszystkich. Co możemy z tym zrobić? Wbrew pozorom bardzo dużo. Nie mamy wpływu na ceny, ale możemy zmienić nasze nawyki. Nie zanosi się na obniżki, więc zacznijmy oszczędzać już teraz. W tym materiale postaram się przedstawić Państwu kilka sposobów na to, jak zdecydowanie zmniejszyć swoje rachunki. Obok rachunków niezwykle ważna jest również ochrona środowiska naturalnego. Jak o nie zadbać? Musimy zmniejszyć emisję dwutlenku węgla, a także innych substancji szkodliwych dla atmosfery. Największym pożeraczem prądu w naszych domach jest lodówka. Pracuje ona dwadzieścia cztery godziny przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Kupując lodówkę, należy przede wszystkim zwrócić uwagę na klasę energetyczną, jaką posiada. Szybkie zamykanie lodówki również ma wpływ na zużycie energii. Wymiana tradycyjnych żarówek na nowoczesne źródła światła również może w dużym stopniu wpłynąć na zużycie energii elektrycznej. Warto pamiętać, że gdy opuszczamy pomieszczenie, w którym nikt się nie znajduje, gasimy światło. Używanie laptopa i telewizora jednocześnie jest naszym częstym nawykiem. Czy nie lepiej obejrzeć swój ulubiony program, a dopiero później sprawdzić, co słychać w mediach społecznościowych?
Warto zauważyć, że zastosowanie do naszych urządzeń elektrycznych dobrej listwy zasilającej pozwoli nie tylko zmniejszyć nasze rachunki, ale również ochroni nasz sprzęt przed przepięciami, które mogą go spalić. Gdy wychodzimy z domu, możemy błyskawicznie odłączyć nasze urządzenia jednym kliknięciem. Kiedy chcemy przygotować wodę na herbatę, nie potrzebujemy pełnego czajnika. Warto wtedy nalewać tyle wody, ile potrzebujemy. Używanie zmywarki, gdy nie jest pełna, lub robienie prania z dwoma ulubionymi koszulkami to przykłady złych nawyków, z którymi boryka się każdy z nas. Takie nawyki mają wpływ na większe zużycie wody i prądu, co w konsekwencji powoduje większą emisję dwutlenku węgla do atmosfery. Obok energii elektrycznej istotną rolę w naszym życiu odgrywa woda. Potrzebujemy jej do picia, kąpieli, prania czy mycia samochodu. Często nie zdajemy sobie sprawy z ilości wody, jaką bezsensownie zużywamy. W ostatnich latach zasoby wody słodkiej w naszym kraju drastycznie się zmniejszyły. Przykładowo na jednego Polaka przypada tyle samo wody, co na mieszkańca Egiptu. Już dziś musimy zacząć oszczędzać wodę poprzez zmianę naszych przyzwyczajeń. Kontrolując przepływ wody w naszych gospodarstwach, możemy poczynić bardzo dużo oszczędności. I nie chodzi tu o zaniechanie mycia się czy ograniczenie higieny, ale o zwyczajne i rozsądne gospodarowanie wodą. Co możemy zrobić? Kąpiel w wannie możemy zamienić na kąpiel pod prysznicem. Kąpiel w wannie to zużycie około stu do stu trzydziestu litrów wody, podczas gdy pod prysznicem wykorzystujemy około czterdziestu litrów. Pamiętajmy również o zakręcaniu kranu podczas mycia zębów, nalewając wcześniej wodę do kubka. Również stosowanie perlatora w naszych kranach może zredukować zużycie wody nawet o połowę. Aby zaoszczędzić zasoby wody, możemy również podlewać rośliny i warzywa w naszym gospodarstwie wodą deszczową pozyskaną ze specjalnego pojemnika. Oszczędzanie prądu i wody może odbić się nie tylko na rachunkach domowego budżetu, ale również z korzyścią dla naszego środowiska.